Dużą uwagę pragnę zwrócić na kubki termiczne, które bardzo fajnie się od samego rana sprzedają. Jeszcze ich trochę zostało, ale myślę, że po tym dniu niezbędna będzie dostawa.
Zwróćcie sami, zwróćcie uwagę, co tutaj się dzieje. Jest dzióbek, czyli nawet jeżeli latem coś pijecie, to zobaczcie, gwarantuję Wam to, że do kawy nie wleci Wam ani pszczoła, ani osa. Zamykacie, a niestety czasami się to zdarza, że coś do kubka może zawędrować, a przy tym mówi, że jest termiczny, tak?
Termiczny. Zobaczcie, to mam akurat prywatny kubek. Jak słychać, jest kawa. Jest on zamknięty.
Na pewno kawa? Daj powąchać.
Na...
No, kawa, kawa, zgadza się.
<laughs> I zobaczcie, jeśli on jest zamknięty, ani kropla. Ani kropla nie spadnie, także mega sprawa, polecam te kubki.
Tak.
Mamy jeszcze oczywiście w ofercie na ten sezon termosy. Termosy, które są przygotowane na litr pojemności.
Czyli większe jak te standardowe.
Oczywiście, tak, tak. Jeśli chodzi o ciepłą kawę, ciepłą herbatę, to z sporym zapasem możemy sobie zabrać to na zasiadkę. Mega y, termo, jeśli chodzi o trzymanie temperatury i oczywiście nie trzyma tylko ciepła, ale także chłodne napoje.
Zimne latem.
Dokładnie.
Eee, pstryczek, elektryczek, jak widzicie, pach, pach. Lejemy sobie e, ciepły napój, ewentualnie zimny napój latem, więc e, mega fajna sprawa. No i jakość. Widzę, że Sonik w tym e, sezonie, jak i we wcześniejszych, bardzo mocno e, kładzie nacisk na jakość.
Kładzie, kładzie na jakość. Powiem Wam szczerze, używam tego kubka dwa miesiące. Dwa miesiące. Jeśli chodzi o jakość tego aluminium i malowanie, nie ma ani śladu. Nie ma ani śladu od porysowania. Codziennie zabieram kawę ze sobą do pracy. Jeździ ona ze mną w samochodzie i nic się z tym nie dzieje.
Właśnie o to chodzi, że Sonik to jest firma, którą ja testowałem przez kupę lat, bo już prawie pięć. Jak tylko weszła ta firma na rynek polski, to my żeśmy mieli przyjemność testowania tych wszystkich e, e, tematów i powiem tak, że bardzo mocno ewoluuje ta firma, jeżeli chodzi o jakość, ale cały czas balansuje jakość do ceny, czyli przystępna cena, a jakość naprawdę dobra. Może coś porozmawiajmy o cenach. Jak to w ogóle przedstawia się cenowo? Czy te produkty są z gór, górnej półki cenowej, ale chyba raczej nie, bo widzę, pokażmy na przykładzie na przykład takiego organizer boxa.
No, ceny są przystępne, tak, tak jak tutaj Łukasz wspomniał. <clears throat> Na każdą kieszeń przede wszystkim. No jakość do ceny jest bardzo adekwatna.
Jakość wykonania naprawdę, e, widzę, że teraz lekko poszedł zmiana designu na czerwone logo, więc tutaj e, też to fajnie wygląda.
Dokładnie, tak. Tak, dokładnie.
Ja tutaj akurat e, S K T ki, cały, cały ten temat, jeżeli chodzi o torby e, Camo. E, zobaczcie, taka torba bez żadnych rabatów to jest trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, więc jak na taką torbę to naprawdę cena jest mega fajnie przystępna.
Dokładnie tak.
Dokładnie warto to, o tym wspomnieć, że urodziny to piętnaście procent rabatu. Jeszcze widzę, że jakąś...
Chciałem jeszcze jedno słowo powiedzieć, bo oczywiście te patelnie wjechały z Sizzla, wjechały do nas w zeszłym sezonie, ale chciałbym zwrócić uwagę na jakość.
Tak.
W porównaniu do innych e, konkurencyjnych e, produktów mamy tutaj solidny uchwyt, co jest bardzo ważne. Nieraz spotkałem się w innych firmach, że no niestety ta rączka potrafiła wypadać, a wiemy, jak patelnia jest nagrzana, grozi nam to oparzeniem. Także zwróćcie uwagę, że tutaj jest naprawdę mega solidna, bo jest skręcana, a nie na wtyk, że tak powiem. Także y, patelnie również są w ofercie tutaj na Haczykowo. Mamy trzy rodzaje. Mamy oczywiście też głęboką, żeby podgrzać sobie jakąkolwiek zupę, tak? Więc y, mamy głęboką, mamy oczywiście typu toster obracaną trzysta sześćdziesiąt stopni, <laughs> znaczy trzysta, sto osiemdziesiąt, żeby z dwóch stron podgrzać sobie posiłek.
sto osiemdziesiąt... Tak. I fajne jest to, że grzeje się z jednej, a z drugiej cały czas to ciepło też promieniuje.
To tak, ten żar, ten żar działa na potrawę. Także no, poza oczywiście tymi rzeczami, które tutaj wymieniliśmy, cały reszty towar jest dostępny. Mamy stoisko z wędziskami, mamy stoisko z, z kołowrotkami.
Przejdziemy w późniejszej części e, na pewno, żeby zobaczyć e, moje ulubione e, kije.
Tak.
Ja akurat łowię na e, belankach Sonika, lubię te kije dziewiątki, sprawdzają mi się kupę lat i jeszcze mnie nie zawiodły. A jak sami widzicie, jakoś ten termos przykleił się tutaj do mojej ręki, więc na pewno będzie to mój zakup na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, bo termosu akurat nie posiadam, więc e, na pewno później się z panami widzimy. Na razie powodzenia i widzimy się na wędziskach i kołowrotkach.
Dzięki za odwiedziny. Także i zapraszamy, oczywiście jesteśmy przez cały dzień tu was, tutaj na stanowisku dla was dostępni. Macie pytania, wpadajcie, odpowiemy na wszystkie, na które potrafimy.
Bum, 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 bum.